Dzień dobry Państwu. Nazywam się Marzena Łuczak-Borysowicz. Jestem zastępcą dyrektora Departamentu Gospodarki Odpadami, Emisji i Pozwoleń Zintegrowanych w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Mazowieckiego w Warszawie i postaram się Państwu przybliżyć projektowane zmiany obowiązującej uchwały antysmogowej. Zapraszam Państwa na prezentację. Zacznijmy od tego, że dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Zarząd Województwa Mazowieckiego podjął uchwałę kierującą projekt zmiany uchwały antysmogowej do konsultacji społecznych. Konsultacje rozpoczęły się pierwszego lipca bieżącego roku, a zakończą się szesnastego sierpnia i będzie to ostatni dzień, w którym można będzie składać uwagi. Określiliśmy dłuższy termin konsultacji niż ustawowe dwadzieścia jeden dni, ponieważ chcemy umożliwić jak największej liczbie osób i podmiotów zabranie głosu. Żeby rozpocząć omawiane projektowa-, omawianie projektowanych przepisów, przypomnę podstawowe założenia uchwały antysmogowej. Przede wszystkim przepisy uchwały obowiązują każdego mieszkańca i każdy podmiot z terenu województwa mazowieckiego przez cały rok i na całym obszarze. Dotyczą one takich instalacji, w których następuje spalanie paliw stałych o mocy do jednego megawata. Piece, kotły, miejscowe ogrzewacze na paliwa stałe i takimi przykładami mogą być kominki, kozy, piece kaflowe. Część przepisów obowiązującej uchwały nie zostanie jednak zmieniona. Od jedenastego listopada dwa tysiące siedemnastego roku wszystkie nowo instalowane kotły muszą spełniać wymogi ekoprojektu. Nie można już instalować kotłów trzeciej, czwartej czy też piątej kra-, klasy, nie wspominając o najbardziej emisyjnych kotłach bezklasowych. Nadal będzie obowiązywał funkcjonujący od pierwszego lipca dwa tysiące osiemnastego roku zakaz pala-, palenia na obszarze całego województwa mułów i flotokoncentratów węglowych oraz mieszanek z ich wykorzystaniem, węgla brunatnego oraz paliw stałych z jego wykorzystaniem, węgla kamiennego o uziarnieniu do trzech milimetrów oraz paliw zawierających biomasę o wilgotności powyżej dwudziestu procent. Macie to Państwo przedstawione na prezentacji. Pierwszą wprowadzoną zmianą jest modyfikacja terminów wymiany źródeł ciepła. Zostały one wydłużone o pół roku. Teraz kotły bezklasowe należy wymienić do pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wcześniej był to termin do pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Natomiast kotły klasy czwartej lub piątej należy wymienić do pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Wcześniej był to termin do pierwszego lip-, stycznia dwa tysiące dwudziestego ósmego roku.
Kotły klasy piątej według normy polskiej mogą być użytkowane do końca ich żywotności, jednakże w tym zakresie pojawią się zmiany, które będą dotyczyły obszaru N U C dwa, region warszawski stołeczny, i kotły klasy piątej będą musiały zostać wymienione wcześniej w tym obszarze, co za moment Państwu wyjaśnię. Nowe regulacje dotyczą jednostek statystycznej N U C dwa regionu warszawskiego stołecznego, zaznaczonego na mapie na kolor niebieski. To jest miasto stołeczne Warszawa oraz dziewięć okolicznych powiatów: Grodziski, Legionowski, Miński, Nowodworski, Piaseczyński, Pruszkowski, Otwocki, Warszawski Zachodni oraz Wołomiński. Na terenie miasta stołecznego Warszawy od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zakazane będzie stosowanie węgla i paliw z niego pochodzących, a także od pierwszego lipca dwa tysiące trzydziestego roku stosowanie paliw stałych, na przykład drewna, peletu. A co to będzie oznaczało w praktyce? Za chwilę Państwu powiem. W praktyce będzie to oznaczało brak możliwości eksploatacji instalacji, w których pali się tylko węglem od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, paliwami stałymi od pierwszego lipca dwa tysiące trzydziestego roku. Oznacza to również to, że, mm, jak mówiłam już wcześniej, skrócenie możliwości eksploatacji kotłów piątej klasy według polskiej normy do pierwszego lipca dwa tysiące trzydziestego roku, zamiast możliwości ich eksploatacji do końca ich żywotności. Gdyby zaistniała sytuacja taka, że ktoś z Państwa posiada kocioł piątej klasy opalany tylko węglem, to nie może go używać do, od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jednak jeżeli kocioł został wymieniony na skutek uchwały antysmogowej, nie trzeba będzie się martwić, podzie-, ponieważ przewidzieliśmy wyłączenia spod zakazów właśnie w takich przypadkach, mianowicie jeżeli między jedenastego listopada dwa tysiące siedemnastego roku a trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wymieniono lub wymienicie państ-, lub wymienicie Państwo nieekologiczny kocioł na kocioł spełniający wymogi ekoprojektu, będzie można w nim palić paliwem stałym, w tym węglem, do końca jego żywotności. Niemniej jednak, jeżeli zdecydujecie się Państwo na wymianę kotła po okresie trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i zainstalujecie kocioł na paliwa stałe, będziecie mogli w nim palić paliwem stałym z wyłączeniem węgla i tylko do pierwszego lipca dwa tysiące trzydziestego roku.
Poza Warszawą nowe zakazy planowane są do wprowadzenia również na obszarze jednostki statystycznej N U C dwa, to jest od pierwszego lipca dwa tysiące trzydziestego roku zakazane będzie stosowanie paliw stałych na obszarze dziewięć wymienionych na slajdzie powiatów i zaznaczonych na kolor niebieski. Co podobnie jak w Warszawie skutkować będzie brakiem możliwości eksploatacji instalacji, w których pali się paliwami stałymi od pierwszego lipca dwa tysiące trzydziestego roku oraz skróceniem możliwości eksploatacji kotłów piątej klasy normy polskiej do pierwszego lipca dwa tysiące trzydziestego roku, zamiast jak poprzednio eksploatacji do końca ich żywotności. I podobnie jak w Warszawie, tutaj przewidziane jest wyłączenie spod zakazu stosowania paliw stałych dla osób, które w okresie między jedenastego listopada dwa tysiące siedemnastego roku do trzydziestego czerwca dwa tysiące trzydziestego roku wymieniły swój nieekologiczny piec na piec spełniający wymogi ekoprojektu. I w tym miejscu zauważyć należy, że daty dwa tysiące dwudziesty czwarty i dwa tysiące trzydziesty rok są skorelowane z okresami trwałości projektów dofinansowywanych w ramach programów krajowych i unijnych. Takim przykładem może być program Czystego Powietrza. Na tym kończę część prezentacji poświęconą treści proponowanych zmian w uchwale antysmogowej, a teraz przejdę do omówienia i objaśnienia przyczyn, z powodu których podjęliśmy decyzję zmian uchwały antysmogowej i wytrwałych zapraszam do dalszego oglądania. Po pierwsze, dlaczego interesujemy się zagadnieniem jakości powietrza? Temat ten jest dobrze znany wśród mieszkańców naszego województwa i podnoszony przez organizacje pozarządowe. Wielu naukowców i lekarzy informuje o negatywnych skutkach wpływu powietrza o złej jakości na zdrowie i życie ludzi. Oddychanie powietrzem, w którym unoszą się pyły zawieszone P M dziesięć, P M dwa i pół, benzoapiren i metale ciężkie, wytworzone w wyniku spalania paliw stałych i odpadów, pod względem szkodliwości można porównać do palenia papierosów. Z tym, że w tym przypadku pali każdy z nas, nawet jeśli w ręce nie trzyma papierosa. Najbardziej narażone na ryzyko za-, zachorowania są osoby ze schorzeniami układu sercowo-naczyniowego i oddechowego, osoby w podeszłym wieku, dzieci, kobiety w ciąży, czy też osoby obarczone chorobami autoimmunologicznymi, jak na przykład cukrzycy.
Wiele dowodów naukowych potwierdza, że zarówno długoterminowe, jak i krótkoterminowe narażenie na zanieczyszczenia wspomnianymi już wcześniej pyłami prowadzi do przedwczesnych zgonów, czy też innego rodzaju schorzeń wymienionych na slajdzie. W dwa tysiące szesnastym roku Śląskie Centrum Chorób Serca w Zabrzu wraz z Uniwersytetem Medycznym w Katowicach przeprowadziło badania dotyczące wpływu jakości powietrza na układ krążenia. Zgodnie z ich wynikami przekroczenie poziomu informowania dla pyłu zawieszonego P M dziesięć wiązało się ze wzrostem śmiertelności z każdej przyczyny o sześć procent, a z przyczyn sercowo-naczyniowych o osiem procent. Nie sposób nie wspomnieć o, o istniejącej teraz pandemii. Według raportu z listopada dwa tysiące dwudziestego roku dotyczącego regionalnego i globalnego wpływu zanieczyszczenia powietrza na ryzyko śmierci z powodu COVID dziewiętnaście, aż dwadzieścia osiem procent zgonów na COVID dziewiętnaście można powiązać z długotrwałym narażeniem na zanieczyszczenie powietrza. Jednakże różnica pomiędzy złą jakością powietrza a COVID dziewiętnaście polega na tym, że aktywność wirusa w pewnym momencie zostaje wyciszona, natomiast redukcja zanieczyszczenia powietrza jest procesem długotrwałym i będzie wynikać tylko i wyłącznie z ograniczenia emisji substancji do powietrza. Przedstawione informacje to nie jedyne powody wprowadzenia zmian. Zarząd Województwa Mazowieckiego podjął decyzję o wprowadzeniu zmian ze względu na, po pierwsze, wyniki rocznych ocen jakości powietrza w województwie przeprowadzanych przez Głównego Inspektora Ochrony Środowiska, które wskazały na przekroczenia norm dla pyłów zawieszonych P M dziesięć i P M dwa i pół oraz benzoapirenu w powietrzu. Wyniki te były przeprowadzone w latach dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego. Po drugie, od momentu wyjś-, wejścia w życie uchwały antysmogowej Mazowiecki Wojewódzki Inspektor Ochrony Środowiska oraz Główny Inspektor Ochrony Środowiska udokumentowali występowanie dni smogowych oraz ryzyko występowania takich dni w bardzo dużej liczbie powiadomień. Było tych powiadomień około dwieście czterdzieści. Po trzecie, potrzebę zmian wykazała przeprowadzana w ramach opracowywania programu ochrony powietrza analiza redukcji liczby osób narażonych na złą jakość powietrza w zależności od możliwości wariantów zmiany uchwały antysmogowej.
A także inna analiza, analiza skutków zdrowotnych dla województwa mazowieckiego w kontekście prac nad nowymi zapisami uchwały antysmogowej opracowana przez Europejskie Centrum Czystego Powietrza. Ponadto nie sposób nie wspomnieć, że w lutym dwa tysiące osiemnastego roku Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wydał wyrok w zakresie utrzymujących się od lat w Polsce przekroczeń poziomów dopuszczalnych dla pyłu zawieszonego P M dziesięć. W wyroku zarzucono Polsce między innymi wieloletnie przekraczanie norm dopuszczalnych pyłów zawieszonych P M dziesięć oraz nieskuteczność określonych w dotychczasowych programach ochrony powietrza działań naprawczych i ich zbyt długi horyzont czasowy. Z kolei według raportu Światowej Organizacji Zdrowia z dwa tysiące osiemnastego roku trzydzieści sześć spośród pięćdziesięciu najbardziej zanieczyszczonych miast Unii Europejskiej zlokalizowanych jest w Polsce. Pogorszył się więc wynik z dwa tysiące szesnastego roku. Dwa z nich położone są na terenie województwa mazowieckiego. Jest to Otwock na trzydziestym szóstym miejscu i Piastów na czterdziestym trzecim miejscu. Natomiast według szwajcarskiego rankingu I Q A I R w dwa tysiące dwudziestym roku cztery miasta z obszaru N U C dwa Warszawski Stołeczny, Otwock, Legionowo, Mińsk Mazowiecki oraz Warszawa znalazły się wśród stu najbardziej zanieczyszczonych miast w Europie. Jedną z wielu kwestii motywujących nas do zmian uchwały było podpisanie dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego roku podczas trzeciego Kongresu Czystego Powietrza odbywającego się w Warszawie deklaracji pomiędzy samorządem województwa mazowieckiego a miastem stołecznym Warszawa, w której miasto zadeklarowało gotowość wprowadzenia zakazu spalania paliw stałych w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jak już wspomniałam wcześniej, na etapie sporządzania dokumentacji do nowego programu ochrony powietrza przeanalizowaliśmy kilka scenariuszy ograniczenia niskiej emisji. Przedstawione dane jednoznacznie wskazują, że ograniczenie spalania węgla i paliw stałych znacząco wpłynie na zmniejszenie szkodliwości oddziaływania zanieczyszczeń powietrza na społeczeństwo. Między innymi z miliona sześciuset tysięcy osób narażonych na pył P M dwa i pół do prawie dwunastu tysięcy osób przy wprowadzeniu w życie drugiego scenariusza. Tym samym mamy pewność, że wprowadzenie zmian jest potrzebne i bardzo konieczne. To właśnie ten drugi scenariusz gwarantuje nam najwyższy spadek liczby osób zagrożonych powstaniem skutków zdrowotnych złej jakości powietrza.
Korzyści płynące z wdrożenia projektowanych zmian pokazały również wyniki analiz samych skutków zdrowotnych. Porównano scenariusze bazowy, w którym zrealizowane są wszystkie zapisy uchwały w obecnym brzmieniu, oraz scenariusz obejmujący zakaz paliw stałych. Ewaluacja danych pokazała, że wprowadzenie zakazu spalania paliw stałych na terenie całego województwa skutkowałoby uniknięciem o trzydzieści jeden procent więcej zgonów niż w przypadku scenariusza bazowego, a także o trzydzieści cztery procent więcej hospitalizacji z przyczyn oddechowych i o trzydzieści trzy procent więcej hospitalizacji z przyczyn sercowo-naczyniowych. Zatem wprowadzenie zakazu spalania paliw stałych przyniosłoby bardzo duże korzyści zdrowotne dla naszych mieszkańców i wariant ten powinien stanowić długoterminowy cel działań ochrony powietrza podejmowanych na Mazowszu. Zastanawiacie się pewnie Państwo, dlaczego zmieniane przepisy przyjęły właśnie taki kierunek. Odpowiedź kryje się w przedstawionych wcześniej wynikach analiz scenariuszy Programu Ochrony Powietrza i skutków zdrowotnych zmiany uchwały. Z branych pod uwagę wariantów wybrany został ten najkorzystniejszy z punktu widzenia ochrony mieszkańców województwa i ekonomicznie uzasadniony. Ponadto samorząd miasta stołecznego Warszawy zadeklarował chęć wprowadzenia zakazu stosowania paliw stałych już na koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Należy mieć również na uwadze, że w Warszawie koncentracja ludności, a co za tym idzie liczba osób narażonych, jest najwyższa. Nie można też zapomnieć o spójności regionalnych strategii ze strategiami europejskimi i krajowymi. Europejski Zielony Ład jasno wytycza nam kierunki i konieczność dążenia do zeroemisyjności i zmniejszenia zużycia zasobów paliw stałych, takich jak węgiel. A polityka energetyczna Polski zakłada, że na terenie miast nie będzie można stosować węgla już od dwa tysiące trzydziestego roku, a na pozostałym obszarze Polski od dwa tysiące czterdziestego roku. Na podstawie przeprowadzonych analiz i posiłkując się przytoczonymi powyżej argumentami oraz świadomością, że na Mazowszu największym źródłem zanieczyszczenia powietrza są indywidualne źródła ogrzewania i powstająca z ich udziałem niska emisja, możemy wysnuć zasadniczy wniosek, że potrzebujemy ograniczyć liczbę źródeł ciepła opalanych węglem, czyli prosto rzecz ujmując, zmniejszyć liczbę osób, która będzie oddychać trującym powietrzem i to w jak najszybszym czasie.
Wprowadzenie zakazu spalania wszelkich paliw stałych, w tym w szczególności biomasy drzewnej, związane jest z coraz częściej pojawiającymi się wątpliwościami, czy biomasa drzewna jest zrównoważonym źródłem energii. Analizy naukowe dowodzą obecnie, że spalanie biomasy, przez to, że zawiera ona dużą wilgotność, jest mniej efektywne, a emisje poszczególnych substancji podczas spalania biomasy mogą być wyższe niż w przypadku spalania paliw kopalnych, paliw stałych, czyli paliw stałych, na przykład węgla. I tak na przykład z analizy wskaźników emisji zanieczyszczeń opracowanych przez Krajowy Ośrodek Bilansowania i Zarządzania Emisjami KOBiZE z dwa tysiące dwudziestego roku wynika, że wskaźniki emisji zanieczyszczeń ze spalania biomasy stałej w ogrzewaczach pomieszczeń, takich jak kominki, piece kaflowe o nominalnej mocy cieplnej mniejszej bądź równej pięć setnych megawata, są porównywalne do wskaźników emisji ze spalania w takich samych urządzeniach węgla albo antracytu czy też koksu. Z kolei wskaźniki emisji zanieczyszczeń ze spalania biomasy stałej w ogrzewaczach pomieszczeń spełniającej wymogi ekoprojektu o takiej samej mocy są wyższe niż wskaźniki emisji przy spalaniu w tych samych urządzeniach węgla. Natomiast według raportu Europejskiej Agencji Środowiska z dwa tysiące dziewiętnastego roku wynika, że spalanie paliw gazowych i ciekłych w kotłach powoduje kilkaset razy mniejszą emisję tych zanieczyszczeń niż spalanie paliw stałych w kotłach. Wskaźniki, o których teraz mówię, przedstawione są na slajdzie i możecie je Państwo sobie porównać i zobaczyć, jaka jest realna różnica między węglem a biomasą stałą. Analiza wskaźników emisyjności dowodzi, że zasadnym jest stopniowe odchodzenie od paliw stałych i podjęcie zdecydowanych działań, aby zadbać o mieszkańców województwa i zapewnić odpowiednie wykorzystanie paliw na obszarach szczególnie narażonych na oddziaływanie związane ze złą jakością powietrza. Zachęcam również do analizy raportów KOBiZE i Europejskiej Agencji Środowiska. Podsumowując, przypominam raz jeszcze założenia zmiany uchwały antysmogowej. Nadal wszystkie nowo instalowane kotły muszą spełniać wymogi ekoprojektu. Nadal obowiązuje zakaz palenia mułów i flotokoncentratów węglowych oraz mieszanek z ich wykorzystaniem, węgla brunatnego oraz paliw stałych z jego wykorzystaniem, węgla kamiennego o uziarnieniu do trzech milimetrów oraz biomasy o wilgotności powyżej dwudziestu procent. Wydłużony zostaje termin wymiany kotłów bezklasowych do pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Wydłużony zostaje również termin wymiany kotłów klasy trzeciej lub czwartej do pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Na obszarze województwa z wyłączeniem jednostki statystycznej N U C dwa kotły klasy piątej według polskiej normy mogą być użytkowane do końca ich żywotności. Na terenie miasta stołecznego Warszawy od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zakazane będzie stosowanie węgla i paliw z niego pochodzących z wyłączeniem kotłów spełniających ekoprojekt i wymienionych w terminie między jedenastego listopada dwa tysiące siedemnastego roku a trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Na obszarze jednostki statystycznej N U C dwa od pierwszego lipca dwa tysiące trzydziestego roku zakazane będzie stosowanie paliw stałych z wyłączeniem kotłów spełniających ekoprojekt i wymienionych w terminie, tak jak już powyżej powiedziałam, między jedenastego listopada dwa tysiące siedemnastego roku a trzydziestego czerwca dwa tysiące trzydziestego roku. Bardzo zależy nam na poznaniu Państwa opinii i uwag do projektu zmiany uchwały antysmogowej. Dlatego zapraszamy do składania ich do szesnastego sierpnia bieżącego roku. Dla ułatwienia przygotowaliśmy prosty, całkowicie anonimowy formularz online. Po prawej stronie prezentacji znajduje się kod Q R, który jest bezpośrednio do formularza. Formularz jest aktywny i możliwy do wypełnienia tylko i wyłącznie w terminie konsultacji. Tych z Państwa, którym nie odpowiada forma elektroniczna, zapraszam do przesyłania pisemnych uwag na wskazany na slajdzie adres lub zgłoszenie ich ustnie do protokołu. W ramach ostatniego sposobu zgłoszenia uwag organizujemy spotkanie online, na którym osoby, które wcześniej zgłoszą się do nas, będą mogły wyrazić opinię o projektowanych zmianach uchwały antysmogowej. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę i pozostawiam Państwu na slajdzie link do pełnej treści uchwały i komunikat o spotkaniu trzydziestego lipca bieżącego roku. Mam nadzieję, że wszystkim nam zależy na poprawie jakości powietrza, dla nas samych i dla naszych bliskich. Zapraszam serdecznie do zapoznania się z projektem uchwały antysmogowej, przedstawienia swoich opinii i uwag. Dziękuję.